Jezus żyje, Jezus zmartwychwstał i słuchajcie, chcemy, żeby ta dobra nowina dotarła do każdego serca, do każdego człowieka. I dzisiaj mamy pierwszą niedzielę po Wielkanocy, ale nasi bracia i siostry z kościołów wschodnich właśnie dzisiaj obchodzą Wielkanoc. Więc cudownie, że również tam ta dobra nowina rozchodzi się, że grób jest pusty. Słuchajcie, że jest coś więcej, że Bóg nie chce, żebyśmy żyli życiem smutnym, ale życiem pełnym mocy, pełnym łaski, przemienionym życiem. I Jezus dzisiaj w Ewangelii wchodzi do miejsca, w którym zamknęli się apostołowie. Byli pełni strachu, drzwi były zamknięte. Może sobie tak pomyśleli, zabili naszego przywódcę, to teraz przyjdą po nas. I czy czasami tak nie jest z nami, słuchajcie, że my coś sobie wmawiamy w nasze głowy i żyjemy pełni strachu, nie śpimy po nocach, płaczemy, chodzimy ze zwieszoną głową. Jeśli tak jest, słuchajcie, to dzisiejsza Ewangelia mówi: nie dopowiadaj sobie różnych rzeczy. Zaufaj Jezusowi, żywemu Jezusowi. I Jezus wchodzi pomimo drzwi zamkniętych i mówi do nich, do tych niewiernych uczniów, no może poza Janem i kobietami, i mówi do nich, do tych wszystkich ludzi, mówi: pokój wam. Pokazuje im rany i oni zaczynają się cieszyć. To jest niesamowite w ogóle, że oni się cieszą, widząc Jego rany. To znaczy, że Jezus pokazał to w sposób pełen miłości. Bo słuchajcie, Bóg jest miłością i tam, gdzie jest miłość, tam jest Bóg. Tam, gdzie nie ma miłości, słuchajcie, tam nie chodzi o Boga. Więc mm, warto to zapamiętać. Jezus wchodzi pełen miłości i mówi do nich: pokój wam. Ale Tomasza nie było i Tomasz mówi: dopóki go nie zobaczę, nie wsadzę palca w jego rany, to nie uwierzę. I osiem dni później Pan Jezus przychodzi znowu pomimo drzwi zamkniętych i znowu mówi: pokój wam. I mówi do Tomasza: chodź Tomasz, wsadź palec w moje rany. I Tomasz mówi: o nie. On wyznaje w tym momencie: Pan mój i Bóg mój. Niesamowite. Jezus przychodzi do niego i On dzisiaj przychodzi do nas. On przychodzi w różny sposób, gdzieś w głębi naszych serc. Ostatnio czytałem o Justinie Wrenie. To był taki zawodnik M M A, który walczył też w wrestlingu, był wielokrotnym mistrzem stanowym we wszystkich trzech stylach i dwukrotnym mistrzem kraju. Kiedy był mały, to jego rówieśnicy go prześladowali. Mówili mu, żeby się zabił. I słuchajcie, w pewnym momencie on nawet zaczął wierzyć, że może rzeczywiście lepiej będzie, jak się zabije. Ale dzięki Bogu tego nie zrobił. I zaczął uprawiać sport. E, osiągnął sukces, ale okazało się, że nie jest szczęśliwy. Okazało się, że jest uzależniony od narkotyków, alkoholu, e, że jest w depresji, w ogromnym smutku. I widział, że jego koledzy, którzy też osiągnęli sukces, tak samo. Uzależnieni od narkotyków, alkoholu, niewierni swoim żonom, smutni ludzie, jednym słowem. I on zawołał do Jezusa: Jezu, jeśli jesteś, uratuj mnie. I on tak powiedział, posłuchajcie: Wszystko się zmieniło w ciągu jednego dnia. Tego dnia doświadczyłem Bożej miłości i oddałem swoje życie Chrystusowi, a to wszystko zmieniło. I słuchajcie, na następny dzień otrzymał około dwóch tysięcy e-maili z sytuacją pigmejów. Jak są bardzo prześladowani, jak bardzo potrzebują pomocy. I on powiedział, okej, trzeba im pomóc, muszę to zrobić. I słuchajcie, został chrześcijańskim misjonarzem. Zaczął im mówić o Jezusie, ale nie tylko. Wren pomaga kopać studnie, by zapewnić ludziom wodę zdatną do picia, zbiera żywność oraz organizuje kupno ziemi, która została odebrana pigmejom. Pracuje również nad ponownym zalesieniem terenów, które zostały wykarczowane przez firmy szukające minerałów. Wren przestał walczyć z ludźmi, a zaczął walczyć o ludzi. I słuchajcie, pigmeje nadali mu nowe imię. Oni go nazywają Efeosa, co znaczy człowiek, który nas kocha. Nie wiem, jakie jest twoje powołanie, ale myślę, że powołaniem każdego z nas, jak najbardziej, jest to, żebyśmy byli Efeosa, żebyśmy byli ludźmi, którzy kochają, bo po miłości poznają, że jesteście moimi uczniami, mówi Pan Jezus. Więc odrzuć strach, odrzuć lęk. Kiedy Jezus jest w centrum, apostołowie się cieszą i radują. Bóg nie przewidział nas, nie przeznaczył nas do smutku, ale do radości, do życia łaską, błogosławieństwem. Więc rób wszystko, żeby żyć pełnią życia. Bądź Efeosa, bądź człowiekiem, który kocha.